Ahoj kamraci!
Ahoj kamraci, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś witamy się z Wami ponownie z wyspy Koh Lanta.
Jesteśmy na objazdówce. Wyruszyliśmy po porannej kawie, co by zobaczyć kolejne fragmenty wyspy. Ale zanim opowiem Wam, gdzie jesteśmy, koniecznie zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek. No i koniecznie obejrzyjcie poprzednie odcinki, dlatego że tam już część plaż pokazaliśmy.
Tak, wczoraj na przykład byliśmy w części południowo-zachodniej. Słyszę kota.
No tu jest. Hej!
Dzień dobry, co słychać?
Kiciuś, o, dzwoneczkiem jak tuczę. Halo, jesteś w internetach.
Wracając, słuchajcie, dzisiaj sobie postanowiliśmy zwiedzić stronę północno-zachodnią wyspy. Pojechaliśmy na górę, gdzieś mniej więcej w stronę tam, gdzie byliśmy u fryzjera i próbujemy dostać się do Klong Khong Beach, tak się dokładnie nazywa. Tutaj Wam przybliżę, pokażę, jesteśmy mniej więcej w tej okolicy. Kwestia jest tylko taka, że nie ma w ogóle dojazdu na plażę.
Wszystko się rozbija o resorty albo restaurację.
No właśnie, teraz znajdujemy się przy dokładnie Klong Khong Restaurant, ale wszystko tutaj jest ogrodzone, zaraz pokażemy Wam kamerką. Jest parking, ale przynależący tylko do restauracji. W momencie, gdy nic nie zamawiacie, no to Was gonią.
Tu jest parking, tutaj mamy restaurację, no a tu jest plaża. Tu jakieś domki, domeczki, więc tak naprawdę szukamy. Będziemy jechać wzdłuż wybrzeża, po prostu sprawdzać, tam gdzie się uda, to dostaniemy się do plaży.
Zobaczcie, nie wiem, czy w ogóle teraz będzie widać tak tutaj pod światło, ale tutaj plaż tak jakby nie ma, nie ma, nie ma. One dopiero zaczynają się gdzieś tutaj w tej okolicy zielonej. Chyba może być ciężko tam z dojazdem, aczkolwiek może jest plaża taka normalna, bez, wiecie, bez konieczności zamawiania czegoś w restauracji. Dodam jeszcze, że teraz jesteśmy w takiej bardziej turystycznej części, bo im bliżej portu, tym więcej pojawia się jakichś resortów, hoteli i tak dalej, więc sprawdzamy sobie ją na spokojnie. Póki co najbardziej podobała nam się wczorajsza plaża, także sobie zajrzyjcie koniecznie do odcinku, gdzie zwiedzaliśmy właśnie okolice te południowo-zachodnie.
Oczywiście nie odpuścimy, jak już tu przyjechaliśmy, to wbijamy się tu boczkiem, boczkiem. Idziemy zobaczyć.
Ale wodę.
No woda wygląda pięknie. Plaża oceniana jest na 4,2 na Google'ach. A i wygląda to nieźle. I prezentuje się to tak. Mniej przyjemny piasek na pewno niż tam.
Mniej. Tutaj już mamy...
Taki więcej żwirku, nie?
Więcej jest żwiru i więcej jest takiej fragmentów rafy koralowej, nie? W pewnych momentach. Ale ta plaża na pewno jest znacznie węższa niż te, które oglądaliśmy wczoraj. A długość? No wlecze się, po prostu wlecze się. Jest długa, to na pewno.
Trochę ludzi jest.
Tylko tutaj już jest różnica taka, że tutaj już są bary, jakieś beach bary, restauracje i tak dalej, a wczoraj tam, ale piach gorący. Wczoraj tam praktycznie nic nie było, nie? Tylko ta piękna restauracja, a raczej jakiś taki barek na górze, gdzie siedzieliśmy tam w tych bambusowych chatach. Sobie zobaczcie koniecznie, bo Fajne miejsce.
No nic, my tu nie będziemy, wiecie, się przegrzewać, bo my jeszcze mamy do objechania kawał wyspy, więc pokażę tylko tak i ciśniemy dalej.
Jesteśmy teraz między trzema plażami, akurat w tym momencie na Beautiful Beach. Po prawej stronie mamy Secret Beach i po lewej Tricky Troki Beach. Jakby te trzy plaże się ze sobą łączą. No i tak to tutaj wygląda. No trochę ludzi jest. Miała być jakby sekretna, ale jak widać, tradycyjnie w takich spotach sekretu nie ma. Jest normalnie parking, a tam dalej, tam gdzie widzicie tą dróżkę, tam się rozkłada powoli jakiś ni to markecik, ni to co to. W każdym bądź razie, no jeżeli szukacie tak troszeczkę, żeby było mniej ludzi, możliwe, że to będzie to miejsce.
A tutaj jest Secret Beach. Także nie ma tutaj żadnej infrastruktury, nikogo, ale czy ona jest sekretna, raczej bym nie powiedział. Po prostu kawałek piachu i tyle. A krabów jest mnóstwo.
Jesteśmy teraz w bardzo ciekawym miejscu, bo Animal Welfare Lanta. Jest to chyba takie coś ala schronisko dla zwierząt, czy coś w tym stylu. Pokrzątamy się i zobaczymy, bo słyszeliśmy, że dobre opinie, troszczą się. Zobaczymy. Okazuje się, że tutaj trzeba wcześniej jakąś rezerwację zrobić, bo ponoć tyle jest ludzi, że chyba nie wejdziemy z marszu, ale zaraz się dopytamy. Zobaczcie, co tam się dzieje. No. Kurczę, nie spodziewaliśmy się, bo się okazuje, że jest dzisiaj już zarezerwowane na maksa, a my tak naprawdę żeśmy zjechali tutaj pół wyspy, żeby zobaczyć to miejsce. Prawdopodobnie nie zobaczymy go już, bo pojutrze się zamyka, na jutro mamy inne plany. No i szkoda, szkoda, chociaż wam pokażę kawałek. Zobaczcie, tutaj jest jakby taka sala chyba zabaw dla tych zwierzaczków. Tam w oddali widać jakiegoś kiciusia. Kurczę, no szkoda, żeśmy nie ogarnęli tego wcześniej.
Jak chcecie odwiedzić to miejsce, to wtedy musicie wejść na stronę internetową i dokonać rezerwacji, najlepiej z wyprzedzeniem kilkudniowym, żeby miejsca nie brakło. No i cena wejściówki to 250 batów od osoby. Przyjechaliśmy na plażę Pra AE. <laughs> Tak, tak się nazywa, Pra AE. Tutaj macie pełną infrastrukturę. Toalety, miejsca do pochillówki, duży parking.
No właśnie, tutaj warto zaznaczyć, że jest właśnie parking, co nie we wszystkich tych plażach się zdarzało, że było gdzie zaparkować. Tak jak przy tej naszej ulubionej nie było praktycznie kompletnie gdzie zaparkować. Są toalety, tam jest gdzieś plaża, tutaj jest jakiś parczek taki do wychillowania. Zaraz zobaczymy, jak ta plaża wygląda, nie?
Czy w ogóle jest ta plaża?
No właśnie. No i tak wygląda plażyczka. Nie jest jakaś taka super zachwycająca. Tak to tutaj wygląda i zbliżamy się powoli do samego szczytu wyspy.
No ale miejsca jest dużo. Jeżeli chcecie sami poleżeć, że nikt wam na głowie nie stoi, to jak najbardziej tutaj jest super.
To tak, jak najbardziej.
Jedziemy dalej, kolejne plaże, bo to szkoda tutaj się palić, bo i tak zobaczcie, jak ja wyglądam.
Tak. No jest grubo, powiem ci, Wojtek.
Jakby, no... Bo na skuterze tak pali słońce.
No dobra, ale ty się w ogóle nic nawet nie smarujesz.
Przez pół roku się nie smarowałem, więc czemu mnie teraz popaliło?
Z plażą Pra AE łączy się plaża Long Beach i ledwo żeśmy w sumie do niej tutaj dotarli, bo się okazuje, że wszystko też jest pogrodzone tak jak było wczoraj, tak też tutaj. Wszystko resortami ogrodzone, ale Wojtek znalazł gdzieś boczną drogę. Tutaj już trochę mamy Mielno.
To już jest więcej ludzi, ale i tak ta plaża jest na tyle duża i szeroka, że naprawdę można dla siebie miejsce znaleźć.
Tak, tak. Ale zobacz, tutaj już na przykład nie ma palm, tylko są takie drzewa, coś podobnego jak w Polsce, można powiedzieć. Trochę Grecja. I tak to tutaj wygląda. No plaża jest bardzo szeroka. Ładna plaża. Już tutaj bardziej zadbana jak z tamtej strony Pra AE.
Tak, nie ma syfu, jest wysprzątane.
Jest duża plaża. Może nie nasz klimat, ale dla ludzi, którzy chcą gdzieś tutaj wypocząć w miarę blisko od portu, to myślę, że jak najbardziej spoko.
No i kolejna z plaż to Klong Dao. Wygląda tu bardzo podobnie do poprzedniej, z tym, że jest trochę szerzej, ale to dlatego, że jest odpływ.
Jeszcze chcemy się wybrać tam na taki cypel, który widać tam na samym jakby koniuszku.
Tam.
Zobaczymy, co tam jest. Później przejdziemy się chyba jeszcze w stronę portu i to będzie na tyle, no nie? Ta wyspa nie jest jakaś super duża. Tak naprawdę myślę, że trzeba gdzieś około godzinę czasu, żeby zjechać ją od góry do dołu, jakby może z półtora.
No tak to wygląda, jest gorąco jak szlag, mamy faworyta plażowego, już nie będziemy szukać, po prostu wiemy, która plaża jest dla nas i tam się udamy na, już stricte, na plażing, smażing i chociaż my i tak się nie smażymy, ale pokąpać się wypadałoby. Jedziemy jeszcze, jak uda nam się dotrzeć na ten półwysep, to wam go pokażemy. Zobaczcie, dotarliśmy właśnie na ten cypelek, tak jak wspominaliśmy wcześniej, udało się. No i co?
Już jest praktycznie koniec wyspy, no. Skrajna północ, nie?
Tak, bo tam dalej już nic nie ma tak ogólnie. Ludzi też tu nie ma i wody nie ma, bo odpływ przyszedł. Także po południu, jak widzicie, w tym momencie woda odpłynęła dość mocno. No jest bardziej do spacerów, tak mi się wydaje, żeby połazić, poszukać, co morze wyrzuciło. Nie, na pewno jest spokój.
Mhm.
Ale też nie ma infrastruktury. Napoje tu panowie podwożą, transport. Zielona flaga do pływania, to chyba medus nie ma. Dało nam słońce dzisiaj do wiwatu równo.
Oj, dało, dało.
Pamiętajcie o nakryciu głowy. Jeżeli jedziecie na skuterze, to konieczna sprawa.
Koniecznie. Dalej to już jest tylko port i dalej jest jakaś restauracja, którą dzisiaj chcemy odwiedzić koniecznie, bo już jesteśmy naprawdę głodni. Dajcie ogólnie znać, która plaża z tych, które widzieliście dzisiaj, jest waszym faworytem. Czy może podobała wam się jakaś plaża z tych, co pokazaliśmy dzisiaj, czy jednak te, które widzieliście w poprzednim odcinku, bo dla nas cały czas rządzi ta z poprzedniego odcinka, którą widzieliście z drewnianego domeczku, gdzie piliśmy sobie kawę mrożoną. Tam naprawdę ładna była ta plaża.
To co, wsiadamy na skuter, palimy rumaka, <laughs> jedziemy do kawiarenki, restauracji w sumie bardziej.
Tak, ja myślę, że ogólnie, że to będzie chyba nasz taki, powiedzmy, ostatni raz w mieście podczas tego pobytu, bo nie jest tutaj tak mega urzekająco, jednak zdecydowanie podoba nam się ta nasza strona, od strony Old Town i gdzieś tam te rybackie.
Rybackie dzielnie.
Tam jest spokój, tam jest cisza, tutaj jednak już jest takie, wiecie, cały czas się śmiejemy, Mielno, nie? Jest już troszeczkę większy tłum, a my wolimy, jak jest większy spokój, więc będziemy się raczej kierować w stronę naszą. A z drugiej strony tak to wygląda, proszę bardzo. Tam ktoś jakimś jachtem popyla. Tutaj statek przypływa, tak, tak.
A bo tam wpływają do portu.
Właśnie tutaj widzisz, płynie takie coś, jak my płynęliśmy ostatnio.
Tak, bo my dzisiaj właśnie dokonaliśmy Rezerwacji. Znaleźliśmy busa, który akceptuje bagaże do 30 kg, bo dwie firmy miały tak, że tylko do 20, a później, że trzeba kupować dodatkowe miejsce, że mogą nie zabrać, że to, że tamto, sramto. A my mamy jedną dużą walizkę, a ci akurat akceptują do 30 kg, więc wybraliśmy busa, więc pojedziemy w porcie się zbiórka, dojedziemy do miejsca przeprawy, stamtąd przepłyniemy promem prawdopodobnie razem z busem, więc zobaczymy.
Tylko nie powiedziałeś w ogóle gdzie.
Nie powiedziałem gdzie, bo my wracamy do Krabi, ale tym razem do Krabi Town. Nie Ao Nang, tylko do Krabi Town, bo stamtąd, czyli z Krabi, będziemy lecieć dalej. Ale to będzie 1 marca wylot, więc jeszcze trochę czasu. Jak oglądaliście poprzednie odcinki, to wiecie, gdzie lecimy. Kto nie wie, niech sprawdzi poprzednie odcinki, tam ludzie odpowiadali w komentarzach. Jesteśmy w Krabi, w restauracji. Mózg mi się polasował od tego słońca dzisiaj. Masz coś na rączce naklejone jakieś
W ogóle to... Myślałam, że pająka. Zamówiliśmy sobie jedzenie, jak coś to tutaj wam oznaczę, jak nazywa się ta knajpeczka. Ja mam rybkę, Wojtek ma jakieś mięsko.
porka.
I ciśniemy z tym, bo jesteśmy głodni, a później zrobimy może jeszcze jakieś zakupy i powoli w stronę domu, bo trzeba do pracy ruszać, bo jeszcze dzisiaj nie zaczęliśmy, a już jest godzina 3:30, nie?
Ale w Polsce jest przed 10. Zobaczcie, jaki widoczek mamy. Tam jest ten most, taki łączący dwie części wyspy. I tutaj stateczki pływają. Widzicie to białe coś? To jest w odległości około 10 metrów od nas i to jest meduza. Taka olbrzymia meduza.
Wracamy już powoli w stronę domu i chcemy wam jeszcze taką szybką przebitkę zrobić z drogi, którą odkryliśmy dzisiaj przypadkowo, ale jest to taka naprawdę bardzo fajna dróżka, można by powiedzieć, że chyba niedawno wybudowana, dojazdowa do miasta i tutaj toczy się takie powolne życie. Nie wiem, czy cokolwiek będziecie mogli zaobserwować z tej przebitki, ale w razie W puszczamy, bo droga tutaj jest
Mega!
Wróciliśmy na chatę. Słońce nas zajechało, jak widać. Mimo nakrycia głowy to głowa pęka, bo jednak kilka godzin w tym upale dało do wiwatu.
Po raz kolejny przypominamy, filtry nakładać na siebie koniecznie, 50+. Nie bierzcie przykładu z Wojtka, bo Wojtek się nigdy nie smaruje, a później chodzi i narzeka.
No, ale to akurat przestrzegam.
Nakrycie głowy, podstawa. No ja nie przestrzegałam przez bardzo długi czas, dlatego sobie narobiłam problemów też typu wypadające włosy, bo niestety zawsze sobie paliłam skórę głowy, ale teraz jestem mądrzejsza.
I
No już człowiek się uczy na własnych błędach, no ale nie wszyscy.
ja dopiero jestem 30 plus, więc nie będę filtra 50 plus używał. A co do wody, no to oczywiście trzeba się dużo nawadniać. My tak trochę kupujemy wodę, trochę się nawadniamy, trochę różnie z tym bywa, ale staramy się, nie?
No, ale zatrzymujemy się, gdzieś tam robiliśmy przystanki, więc tutaj jesteśmy usprawiedliwieni, nie?
No. Tymczasem kończymy ten odcineczek. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek. No i oczywiście jakiś taktyczny komentarz zostawcie pod tym filmem, jeżeli dooglądaliście go do końca. A dzisiaj na przykład może być to komentarz o treści plaża.
Plaża. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Ahoj!